Karolino, wszyscy o kowidzie, to i my dzisiaj o kowidzie. Naszym gościem jest Karolina Tuchalska-Siermińska, pani trener umiejętności społecznych, ale i psycholog, i mama, i autorka bloga.
Zgadza się. Tak jest.
Karolino, porozmawiajmy dzisiaj o tym, bo część dzieci wróciła do szkoły, ale po bardzo długiej przerwie. Część dzieci dalej jest w domach. Doświadczają dzisiaj dzieci, ale ich rodzice, takiej izolacji. Dzieciom brakuje grupy rówieśniczej, brakuje przyjaciół, są w takiej mocno stresującej sytuacji. No jak my sobie mamy radzić z takimi dziećmi w domu?
To rzeczywiście wyjątkowa sytuacja, obarczona dużą niewiadomą. To, co możemy zrobić, żeby pomóc sobie i naszym dzieciom, to przede wszystkim znaleźć takie punkty, które dadzą nam takie poczucie bezpieczeństwa. A są to elementy, które rzeczywiście sprawiają, że mamy poczucie, że mamy kontrolę i wpływ na różne rzeczy. To, na co możemy mieć wpływ, będąc tu i teraz, w tym wyjątkowym dla nas położeniu, to są te elementy, które wiemy i procedury, które wiemy, że pozwalają nam zadbać o swoje dobro, o swoje zdrowie. I rzeczywiście warto o tym z dziećmi rozmawiać, że dzięki temu, że myjemy ręce, że trzymamy dystans, że pojawiają się maseczki, że też jesteśmy w domu i mamy ograniczone możliwości wyjścia na zewnątrz, dzięki temu troszczymy się o siebie i o swoich bliskich, również o te osoby bardziej zagrożone i wymagające takiej przestrzeni i dystansu. Dzieci dzięki temu potrafią zobaczyć i mają szansę zrozumieć, że to, że są teraz w domu i ta sytuacja jest jednak trudna, czemuś służy. Dla dziec- dla dziecka jest również ważne to, żeby ono widziało też perspektywę i rodzica w pewnym takim rodzaju um, spokoju. Czyli ważne jest to, że nasze emocje się nie udzielały naszym pociechom.
Ale tych emocji wokół naszych dzieci jest bardzo dużo, bo nasze dzieci to już są dzieci, które są aktywne, które mają dostęp do informacji.
Tak.
Samo to, o czym mówisz, to mycie rąk, zakładanie maseczek, to są takie działania no, zupełnie niestandardowe dla nas, chociaż już coraz dłużej nam towarzyszą, ale one też pewien lęk budzą, bo to z jakichś powodów to robimy.
Mhm.
Robimy to, żeby się czegoś ustrzec.
Tak jest.
I tu się pojawiają takie lęki i na dodatek pojawia się taka informacja z bardzo różnych źródeł, bo no nie zawsze my, rodzice, mamy szansę nad tą informacją, która dociera do naszego dziecka, zapanować. Jak walczyć z tym lękiem? No bo teoretycznie dziecko jest w domu, czyli w tym najbezpieczniejszym dla siebie miejscu, a jednak pojawiają się właśnie w tym domu lęki i te stresy związane z tym, że jesteśmy tam bez przerwy.
Tak jest. Zgadza się.
To, co zdecydowanie słusznie zauważyłaś, to bardzo ważnym jest to, że my jesteśmy w domu i jesteśmy obecni. I na przykład rozmowa o tym, czego dziecko się obawia, wyjaśnienie sytuacji, czy o tym, dlaczego się boi. Bo może się okazać, że na przykład nie obawia się o swoje zdrowie, tylko o zdrowie rodziców, czy dziadków, babci.
Babci.
Może się okazać, że tęskni za bliskimi, za, tak jak powiedziałaś w samym wstępie, za rówieśnikami, że są to emocje, które ono czuje. I ma do tego prawo, bo ta sytuacja, w której się znaleźliśmy, właśnie takie emocje powinna wzbudzać. A naszą rolą jest rozmawiać na ten temat, akceptować te emocje, pozwolić im te emocje też poczuć i przetrwać w nich, a my możemy mówić, w jaki sposób sobie możemy z tym radzić, czyli utrzymując, pokazywać też alternatywy, czyli yy, pokazywać, że są środki możliwości komunikacji online, że jesteśmy w stanie utrzymywać czy z dziadkami, czy z przyjaciółmi w taki sposób y, rozmawiać.
Mhm.
Jeżeli chodzi o wprowadzenie i dzieci młodsze, bo o tym też wspomniałaś, że wszystko też zależy od wieku dziecka. Czyli zarówno sposób naszej rozmowy, jak i sposoby radzenia sobie będą różne, w zależności od tego, na jakim etapie mamy y, dziecko.
Mhm.
Dla dzieci młodszych są bardzo dobrej jakości przygotowane na przykład e-booki, które możemy dziecku przeczytać przed snem, wprowadzające w te zagadnienia i w tę problematykę. Z dziećmi starszymi możemy zagrać w otwarte karty i pokazać na przykład źródła, z których mogą korzystać, czerpiąc informacje. Czyli sprawdzone miejsca, gdzie widnieją konkretne statystyki. Ważnym jest to, jak interpretować też te treści. To, co ja zdecydowanie polecam, to też ograniczyć i na tyle, na ile mamy możliwość panować nad tym, jakie treści docierają do naszych dzieci. Czyli jeżeli są to dzieci młodsze, to nie słuchajmy tych wiadomości w ich obecności. Jeżeli są to dzieci starsze, to starajmy się właśnie świadomie z nimi rozmawiać o tym. Nie unikajmy tego tematu przede wszystkim, bo to, że my coś sam fakt y, przedyskutujemy, też jest taką formą niedocenianą radzenia sobie ze stresem i z trudnymi sytuacjami. Możemy, myślę, że to wsparcie naszej obecności, taka świadomość, że jesteśmy w tym razem i robimy wszystko, co w naszej mocy, na tyle, na ile możemy, jest bardzo dobrym sposobem radzenia sobie w trudnej sytuacji. Te informacje, że są lekarze, naukowcy, którzy pracują już nad szczepionką, czy też są osoby, które zdrowieją, też są bardzo ważną taką, taką treścią, która powinna napływać do naszych pociech.
Czyli musimy jakoś z naszymi dziećmi przetrwać covidową sytuację.
Musimy przetrwać w takim pozytywnym, myślę, sposobie myślenia i bycia przede wszystkim. Ta nasza wzmożona panika, nasze też nerwowe reakcje nie będą służyły dzieciom, bo one rezonują z nami bardzo mocno, odbierają i widzą nasze zachowania, które też świadczą o naszym niepokoju. Jeżeli my zapanujemy nad swoimi reakcjami, będziemy starali się zachować zarówno spokój, jak i taki obiektywizm, podejście obiektywne do tego, co się dzieje, na pewno to będzie pomocne.
Rodzice mogą się również wesprzeć polisą ubezpieczeniową, która wzmocni poczucie bezpieczeństwa.
Zachęcamy zatem do tego, abyście Państwo przyjrzeli się N N W dla swoich dzieci, ale również N N W dla mamy i taty.